Zespokoją zamknę oczy swoje. Wiem, że zawsze staniesz obok mnie. Trudno stary, bezprzejwy staramy się. Setki kłótni dzięki tobie jestem wiesz Twoja przyjaźń cenna ważna jest. Słoną, że bardzo rany mnie. Oglądam się od lat, pomagasz mi. Jesteś najlepsza, mówię to po prostu dziś. Dzień czy noc oparcie we mnie non stop, nie zważając na nic zawsze będę obok, że masz szczyt Prosto jest, masz osobę, która wesprze cię. Nieudany ruch dosyć już, On przy tobie zawsze zostanie tu. Dziękuję ci za wszystkie chwile złe, w których stale byłaś obok mnie. Na wspólny płacz i gniewny raz Zbliżają do siebie i to ja... Ze spokojem zamknę oczy swe Wiem, że zawsze staniesz obok mnie Dajesz mi tlen na kolejny krok Dajesz mi siłę na kolejny dzień Ze spokojem zamknę oczy swe Wiem, że zawsze staniesz obok mnie Dzięki Tobie pokonam strach I na nowo mogę patrzeć w Istot na razem co dnia. Wiele z nich nosi sam na ślad. Każdy człowiek w życiu swoją osobę ma. Na ramieniu płacz nie jeden raz. Bez przyjaciół trudno brać jedno z dróg. Wtedy się okaże, który to twój wróg. Godni zaufania nie zawiodą nas. Z biegiem lat prawdę to ukaże czas Wziął się na szczyt, prosto jest, masz osobę, która wesz Nieudany ruch, dosyć już On przy tobie zawsze zostanie tu Dziękuję ci za wszystkie chwile złe Tu stale byłaś obok mnie Nasz wspólny płacz i gniewny raz Zbliżają do siebie i to ja Ze spokojem zamknę oczy swe Wiem, że zawsze staniesz obok mnie Dajesz mi dla na kolejny krok Daj mi siłę na kolejny dzień ze spokojem zamknę oczy swe. Wiem, że zawsze staniesz obok mnie Dzięki Tobie pokonam strach I na nowo mogę patrzeć w dach Ze zamknę oczy swe. Wiem, że zawsze staniesz obok mnie Dajesz mi siłę na kolejny dzień, ze spokojem. It okay. can't.